Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Holistycznych Czatów. Dzisiaj opowiem na temat kawy. Czy warto ją pić, w jakiej ilości i jakiego rodzaju kawa będzie dla nas najbardziej korzystna, czy też powinniśmy ją ograniczyć i dlaczego. Ja nazywam się Paulina Borkowska, jestem dietetykiem klinicznym. W poprzednich odcinkach Holistycznych Czatów mówiłam o żywności sirtuinowej. Znajduje się też pod tym odcinkiem P D F do ściągnięcia, w którym właśnie wypisałam dwadzieścia najczęstszych, najczęściej polecanych sirtuin, a okazuje się, że zapomniałam tam dodać jednej z bardzo istotnych, jaką jest właśnie kawa. Czyli kawa okazuje się, że jest też sirtuiną, która ma korzystne działanie, zawiera cenne polifenole, które również wpływają na nasze geny długowieczności i geny szczupłości, o czym mówiłam właśnie w poprzednim odcinku, do którego zachęcam Cię, żeby przesłuchać raz jeszcze. I tutaj chciałabym dzisiaj powiedzieć troszeczkę więcej na temat kawy i czy powinniśmy ją pić, czy też nie. I tutaj mamy różne badania, które pokazują, które dowodzą wręcz, że e, troszeczkę podejście do tego, że kawa była dla nas niekorzystna, było mylne. Okazuje się, że ma ona bardzo pozytywne właściwości, pozytywne działanie, nie tylko, że wpływa pobudzająco, czy też poprawia nasz poziom koncentracji i też energii, ale ma długofalowe pozytywne działanie wpływające na nasze geny, jak i również na cały ogólny stan zdrowia. Okazuje się, że wypicie na przykład jednej filiżanki kawy dziennie zmniejsza ryzyko cukrzycy o siedem procent. Są instytucje, które wskazują również, że kawa ma działanie przeciwnowotworowe, wspomagające procesy leczenia i regularne wypijanie takiej kawy może poprawić nasz stan zdrowia i zmniejszyć ryzyko na przykład nowotworów nawet o czterdzieści procent. Więc jest to dużo, dużo, dużo cennych informacji, które się dowiadujemy. Niektóre badania pokazują nawet, że taka kawa może mieć porównywalne, czy też czasami nawet i lepsze działanie na nasz organizm niż zielona herbata czy surowe ziarno kakaowca, czyli też podstawowe sirtuiny, które zawierają dużo polifenoli cennych dla naszego organizmu. I jednak istotna jest kwestia to, jakiego rodzaju kawę my wypijamy i jakie ilości tej kawy w naszym żywieniu się pojawiają. Jak najbardziej powinniśmy zwrócić uwagę na to, żeby kawa była dobrego pochodzenia, ponieważ wtedy taka kawa będzie miała dla naszego organizmu jak najlepsze pozytywne działanie i zawartość tych cennych polifenoli będzie jak najwyższa. Dlatego tutaj ja też bym rekomendowała, aby tą kawę przede wszystkim kupować w formie ziaren, czyli taką niezmieloną. Wtedy widzimy na sto procent, co mamy w tej kawie, że są to same ziarna, ponieważ okazuje się, że bardzo często kawa mielona, czy też kawa rozpuszczalna, która w ogóle jest też wysoko przetworzona i z tego tytułu chociażby nie powinna występować w naszym codziennym żywieniu, Ale kawa mielona bardzo często jest zanieczyszczona. Zanieczyszczona zbożem, zanieczyszczona właśnie na przykład pszenicą, czy też soją, czy innymi ziarnami, które są o wiele tańsze. A wiadomo, że kupujemy kawę na kilogramy, na gramy, płacimy za kilogram, więc ważne jest to, żeby płacić za stuprocentową wartość kawy, a nie jakichś tam dodatków, które są dla nas niekorzystne, a które też mogą na przykład powodować problemy. Jeżeli mamy chorobę autoimmunologiczną i ograniczamy pszenicę, ograniczamy produkty strączkowe, soję, a może okazać się, że taką kawę, którą pijemy, jest zanieczyszczona i ona będzie przyczyniać się do tego, że nasz układ odpornościowy cały czas jest pobudzany, mimo tego, że na przykład wyeliminowaliśmy z diety już te produkty, które wyeliminować powinniśmy. Kawa ma też pozytywny wpływ, ponieważ poprawia nasz układ krążenia, zwiększa filtrację, dzięki czemu jesteśmy bardziej nastawieni na detoksykację, nasza wątroba filtruje więcej krwi i my funkcjonujemy lepiej, ale to też może się przyczynić do odwodnienia, ponieważ bardzo często po kawie idziemy do toalety, dlatego też trzeba zadbać o to i pamiętać o to, że jeżeli pijemy kawę, powinniśmy też na każdą filiżankę kawy wypić odpowiednik jednej szklanki wody, żeby uzupełnić te płyny, które wydalamy z organizmu. Pokazują również, że kawa wpływa pozytywnie na nasz układ nerwowy i zmniejsza ryzyko choroby Alzheimera, ponieważ zmniejsza ilość białka amyloidów, które właśnie są kojarzone z tą chorobą, z tą jednos- rozwojem tej jednostki chorobowej. Dlatego też decydując się na kawę, jak najbardziej możemy ją wprowadzić do naszego jadłospisu, ale powinniśmy pamiętać, żeby ona też nie była w zbyt dużej ilości, ponieważ jej nadmierne ilości będą dla nas uzależniające, ale też może, mogą nadmiernie nas, nas pobudzać i też odwadniać. Dlatego też zwróćmy uwagę na to, żeby kawa pojawiała się, ale pojawiała się ona w ilości jeden, dwa, trzy filiżanki kawy dziennie, nie więcej, bo zbyt duże ilości tej kawy mogą na nas działać zbyt mocno pobudzająco. Co więcej, jeżeli cały czas pijemy dużo kawy, to może okazać się, że ona już na nas nie działa, że ta kofeina w niej zawarta już nas nie pobudza, ponieważ nasze receptory są już całkowicie wysycone tą kofeiną, tą kawą i po prostu na nią nie reagują. Więc tutaj, jeżeli jesteś taką osobą, że nie widzisz reakcji po kawie, może by warto było zastanowić się, czy te twoje receptory też nie są wysycone i może by trzeba było je troszeczkę tam zresetować. I żeby to zrobić, to tutaj polecane jest właśnie odstawienie kawy na dwa trzy tygodnie, a żeby przejść bardziej łagodnie taki proces odstawiania, możesz zastosować adaptogeny, które są substancjami, które pomagają resetować układ nerwowy, dzięki czemu jesteśmy bardziej podatni na właśnie tego typu stymulanty, jak na przykład kofeina. I już po jednej kawie, po takim okresie detoksu od kawy, czujemy ogromną różnicę po wypiciu tej kawy, czujemy ogromne pobudzenie. Takim adaptogenem, który często jest używany w właśnie sytuacjach od, odcięcia czy też odstawienia pewnych używek, czy też w tym kawy, jest różaniec górski, który bardzo mocno nam pomaga w takim okresie zmiany stylu życia, czy też adaptacji, nie tylko w kwestii kawy, w innych sytuacjach też może, może być dla nas pomocny, więc warto się tutaj też tym zainteresować, że są takie substancje, które wspomagają nam proces adaptacji do nowego stylu życia, czy też do nowego, nowej sytuacji i warto o tym też wiedzieć. Na to, na co bym jeszcze zwróciła uwagę? Na pewno na to, że kawa kawie nie jest równa. Jak w większości przypadków, czy kalorii, czy żywności, tutaj też mamy taką różnorodność. Musimy pamiętać o tym, żeby kupić kawę dobrej jakości, czyli tak jak powiedziałam przedtem, powinna być to kawa ziarnista, więc warto tutaj zainwestować w dobry młynek do kawy, czy też zwykły młynek do ziarna, który się świetnie sprawdza. Ja mam taki młynek i po prostu z niego korzystam. Jeżeli możesz sobie pozwolić, to super ekstra pomysłem jest zainwestowanie w ekspres do kawy, który będzie bardzo cennym źródłem pysznej kawy i to docenią na pewno wszyscy Twoi goście, więc taka inwestycja jest też bardzo korzystna, bo wtedy taka kawa jest robiona z pełnego ziarna i jest ona dla nas, zawiera o wiele więcej tych polifenoli, więcej tych związków, które będą dla nas korzystne, no i unikamy ryzyka oszukania, że ta kawa jest pomieszana i jednak zanieczyszczona innymi substancjami. Ja też preferuję i staram się zachęcać moich pacjentów do tego, żeby kupowali kawę organiczną bądź też ekologiczną, bo tutaj kawa, wiadomo, bardzo dużo osób pije kawę, dlatego też produkcja kawy jest na ogromną skalę i tutaj do tej produkcji również wykorzystuje się pestycydy czy inne środki, które nie do końca są dla nas korzystne. Dlatego też wybór kawy organicznej będzie dla nas korzystny, tym bardziej, że jeżeli decydujesz się pić kawę dwa trzy razy dziennie, to warto zainwestować w jej jakość. I tutaj taką kawę, którą ja też polecam, jest na przykład kawa marki Woseba organiczna, której koszt jest około trzydzieści złotych za kilogram. Również Biedronka wypuściła swoją kawę organiczną, też dostępna w bardzo promocyjnej, dobrej cenie, poniżej trzydziestu czy też nawet dwudziestu złotych, więc bardzo polecam się zapoznać. Ja na pewno na Instagramie pokażę te kawy, które, o których mówię, które ja używam. Również na sklepach internetowych są dostępne kawy organiczne w nie tak dużej cenie, jakby się nam to wydawało. Jeżeli pijesz kawę częściej niż trzy razy dziennie, warto, aby te kolejne filiżanki były z kawy na przykład z cykorii, żeby też się za mocno nie pobudzać, ale dostarczyć sobie tych walorów smakowych i tego odprężenia związanego z piciem kawy, ale też nie przesadzać z ilością właśnie tej kofeiny i z ilością takiego działania uzależniającego. Kolejną wskazówką, która jest korzystna, jeśli chodzi o picie kawy, to to, że do kawy warto dodać jakiś dodatek. I u mnie w kawie najczęściej pojawia się cynamon albo kardamon. Lubię też dodać na przykład kurkumę, wtedy mówimy turmeric coffee, Też bardzo modna jest kawa kuloodporna, zwłaszcza jeżeli decydujesz się na troszeczkę zmianę stylu życia i zredukowanie ilości węglowodanów w Twojej diecie, czy też chcesz wejść na dietę ketogeniczną, niskowęglowodanową i rozpocząć w swoim organizmie produkcję ketonów, czyli takich ciał, które dostarczają energię i pomagają redukować wagę. To tutaj warto jest na samym początku do takiej kawy dodać tłuszcz na przykład kokosowy, który zawiera tłuszcze M C T średniołańcuchowe, bądź sam olej M C T, bądź też dodaje się na przykład masło od krów karmionych trawą. Wtedy taka kawa nazywana jest Bulletproof Coffee i ona pomaga nam na przykład przedłużyć, e, przedłużyć e, czas niejedzenia po to, żeby zredukować ilość glikogenu w, w wątrobie i w mięśniach, po to, żeby w dalszym kolejności korzystać z tkanki tłuszczowej. Więcej na ten temat na pewno dowiesz się w poprzednich postach, które, które publikuję na moim blogu, czy też na Instagramie, czy Facebooku, na temat właśnie tego, jak obniżyć ilość glikogenu, żeby aktywować działanie i spalanie tkanki tłuszczowej. I tutaj może pomóc nam kawa. I tutaj dochodzimy też do pytania, które bardzo często zadają mi moi pacjenci, czy też osoby, które realizują post. I bardzo istotne jest to, w zależności od tego, jaki typ postu realizujesz, bo mamy różne posty, posty o wodzie, półposty, posty warzywne, posty owocowe, posty sokowe. I jeśli chodzi o generalnie założenie postu o wodzie, no powinno on być, sam, jak sama nazwa mówi, zawierać tylko wodę, aczkolwiek no dopuszcza się takie napoje jak herbata, czy też rosół, wywar z kości, czy właśnie kawa, po to, aby utrzymać ten organizm w, w etapie postu przez dłuższy czas. Czyli dzięki temu możemy zmniejszyć uczucie głodu, bo badania też pokazują, że kawa zmniejsza uczucie głodu i przedłużyć działanie postu, mimo tego, że czasami może być lekko zachwiane ten, ta głodówka, bo wiadomo, przyjęliśmy coś innego niż woda, więc tutaj może być uznana za przerwanie tej głodówki, to i tak efekty postu są zachowane. I tutaj w postach o wodzie, w zależności od tego, jakiego typu posty robimy, jest kawa często dopuszczona. Ale też jeżeli chodzi o na przykład posty warzywno-owocowe doktor Ewy Dąbrowskiej, tutaj wiemy, że kawa jest zabroniona, dopuszczona została tylko kawa z cykorii. I tutaj zarówno w tym i w jednym e, przypadku mamy rację, ponieważ możemy kontynuować post pijąc kawę, a z drugiej strony musimy pamiętać o tym, że kawa może działać na nas zbyt pobudzająco. Więc jeżeli jesteśmy osobą, która jest drażliwa, nerwowa, niespokojna, czuje niepokój, e, która ma duże stany zapalne, ma duże zaburzenia hormonalne, to na pewno o wiele lepszym pomysłem jest zrezygnowanie z kawy podczas postu, dlatego że będzie ona nadmiernie nas pobudzała. Może powodować pobudzenie właśnie wydzielania hormonu stresu, kortyzolu, co będzie przyczyniać się do tego, że insulina cały czas będzie wysoko, a my nie będziemy mogli korzystać i tak z tkanki tłuszczowej, co przełoży się na to, że organizm nie będzie w ketozie odżywczej, nie będzie aktywował autofagii, tylko będzie na niskokalorycznej diecie niedoborowej. I tutaj jest ogromna różnica między głodówką a dietą niskokaloryczną. Na ten temat będę mówić w następnym holistycznym czacie, do którego już teraz Cię zachęcam. Dlatego też ważne jest to, żeby dostosować zalecenia odpowiednio do naszych możliwości. Dlatego też na przykład doktor Dąbrowska nie zaleca kawy, jest to dobry moment, żeby w czasie postu z niej, z niej zrezygnować, zrobić takie właśnie oczyszczanie, zresetować receptory i potem, jeżeli będziesz chciała wrócić do kawy, będziesz chciała wrócić do kawy, poczujesz jej działanie. Ale pamiętajmy o tym, że z jednej strony kawa jest dla nas korzystna i niesie za sobą bardzo duże pozytywne efekty, jeżeli pijemy je w odpowiedni sposób, w umiarze i dostosowane do naszych, naszych potrzeb, ale z drugiej strony jej nadmiar może być dla nas niekorzystny, powodować nadmierne pobudzenie, przez co organizm też będzie źle funkcjonował. Jeżeli jeszcze stosujemy dietę niedoborową, nie uzupełniamy magnezu, potasu, cynku i innych minerałów, które mogą być wypłukiwane czy stosowane z powodu nasilonej diurezy, nasilonego e, potrzeby chodzenia do toalety, no to jak najbardziej musimy pamiętać, że to trzeba jednak troszeczkę zrównoważyć. Nie ma składnika, który e, by był w nadmiarze dla nas zawsze korzystny. Zawsze dawka czyni truciznę, więc pamiętajmy o tym, że w umiarze stosowana regularnie będzie dla nas korzystna, ale pamiętajmy o tym, że musi być ona, powinna być z dobrego źródła, najlepiej ziarnista, przechowywana również w słoiku, żeby nie było najlepiej dostępu do światła ani do tlenu, bo te polifenole również będą się utleniały, tak żeby miała ona najwięcej wartości dla nas zachowanych. Pamiętajmy, żeby do kawy również nie dodawać cukru. Możemy dodać odrobinę mleka. Ja preferuję mleko roślinne, na przykład migdałowe albo kokosowe, które bardzo, bardzo często dodaję do mojej kawy. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Ciebie wartościowe. Bardzo jestem ciekawa, ile kawy Ty pijesz i jakiego rodzaju kawę najbardziej polecasz. Daj mi znać koniecznie w komentarzu i tymczasem zachęcam Cię do obejrzenia kolejnego odcinka Holistycznych Czatów w następny poniedziałek na dobry początek tygodnia. Pozdrawiam Cię serdecznie.